Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj zapraszam Was na Open Box z ShinyBoxem. Przed chwileczką był u mnie kurier, przyniósł mi najnowsze pudełeczko właśnie ShinyBox, marcowe na wiosnę, więc mam nadzieję, że będzie fajne ogólnie. Zobaczymy, co tutaj się znajduje. Jeszcze nieotwarte, zobaczcie. Będziecie na żywo mogły śledzić moje wrażenia, pierwsze wrażenia właśnie z tych kosmetyków. Oraz zobaczymy, co tutaj się w ogóle znajduje w tym miesiącu. Poprzedni miesiąc nie do końca mi się podobał, natomiast jeszcze poprzedni był naprawdę świetny, więc mam nadzieję, że i ta przesyłka będzie fajna. Dobrze, moi kochani, więc mam nożyczki, więc szybciutko otwieramy. Dzisiaj ogólnie przyszły do mnie trzy przesyłki różne. Biochemię Urody, Douglas oraz właśnie ShinyBox. Biochemię Urody już nagrałam, jeżeli tamten filmik pojawi się pierwszy, to będziecie miały oczywiście link pod spodem, pod filmikiem, będziecie mogły obejrzeć sobie, co z Biochemii Urody właśnie zamówiłam, z pielęgnacji do twarzy przede wszystkim. No i dobra, otwieramy. Tutaj nawet nożyczek chyba nie potrzebuję, bo tu można, o, w bardzo łatwy sposób otworzyć. A, pudełeczko jest śliczne, zobaczcie, taką dziewczynkę mamy tutaj. Bardzo ładne pudełko, niepogniecione. Także to się liczy. Poczekajcie, ja je wyciągnę, chociaż ciężko będzie. A nie, jest ok. Dobra, tak się prezentuje. Zobaczcie, tu od spodu jest jeszcze fioletowe. Pani Wiosna. Środek. Tu oczywiście pewnie spis wszystkich kosmetyków, więc tutaj mamy jakąś kartkę. Przywitaj wiosnę razem z nową, soczystą linią produktów Schauma. Czyli pewnie coś z Schaumy tu będziemy miały w pudełeczku. Mamy tutaj 15% zniżkę na Glow Magnet Set. Tylko teraz wyjątkowa zniżka. Zobaczymy, co to będzie. No Glow to są te rękawice, wiecie, takie do makijażu. Tutaj mamy coś z Got to Be. I mamy tutaj pudełko. Znaczy pudełko, zawartość pudełka. Rozpieczętowuję. Tu od razu muszę Wam powiedzieć, że to jest pewnie rękawica właśnie, tak, ta mała chyba. Chociaż czekajcie, ja się muszę dowiedzieć, muszę wszystko poczytać tutaj najpierw i zaraz do Was przyjdę już, będę wszystko wiedziała. Więc tak, ta pierwsza rzecz to jest właśnie Glow, czyli mini rękawica do poprawy makijażu. W jakimś bardzo fajnym, takim ładnym opakowaniu, zobaczcie. Ja kiedyś miałam w ogóle i tą dużą rękawicę właśnie, tylko kupiona była chyba w Douglasie, z tego co pamiętam. Za 50 zł ją kupiłam. Użyłam ją kilka razy i powiem Wam, że rzeczywiście ona zmywa makijaż. Rzeczywiście da radę bez użycia płynu zmyć makijaż sobie, nawet tusz do rzęs. Z tym, że trzeba troszeczkę pocierać tą twarz, więc nie do końca mi się to sprawdziło. Natomiast tutaj jest taka mała wersja pewnie na palec do poprawy makijażu. Więc na razie nie będę jej otwierać, ale fajna rzecz. Przyda się na pewno. Szczególnie teraz idą wakacje, będziemy wyjeżdżać, także przyda się na pewno. Od końca będę czytała, <laughs> bo ta rękawica jest na samym końcu. Więc tak, tutaj mamy krem do stóp z Deli.
Wygląda on tak. To jest regulator potliwości z linii Good Food. Przyda się, chociaż powiem Wam, że w zeszłym miesiącu również albo w pudełku właśnie z ShinyBox, albo tym dodatkowym dla ambasadorek też był krem do stóp, którego jeszcze nie zużyłam. No ale i to on zawiera w ogóle miętę wodną, więc prawdopodobnie będzie chłodził, więc super. Nawet powiem Wam, że chyba się nawet przyda ten kosmetyk u mnie, bo ja często chodzę w szpilkach, bardzo długo chodzę w szpilkach ogólnie, jak wychodzę z domu, to naprawdę bardzo długo. Także nogi mnie bolą, ostatnio normalnie w tyłek mi wchodziły nogi, też właśnie w szpileczkach byłam. Jak chodzimy na obcasie, no to te nogi naprawdę nam się bardzo męczą, więc takie coś nam się przyda, coś chłodzącego właśnie takiego do stóp. Więc spoko. Całkiem, całkiem, chociaż wiecie, Dalia. Dalej mamy tak. Polska papka do cery trądzikowej z Jadwigi. No kurczę, to mi się przyda na pewno. Wiecie, że ja mam... <coughs> Przepraszam, wiecie, że ja mam ostatnio problem właśnie z cerą, nawet będziecie tutaj mogły widzieć, wiecie co, nie wiem czemu, ale jak ogólnie jak mi coś wyskakuje, to tylko na jednym policzku. Ogólnie na jednej stronie, nawet nie na policzku, bo na policzku nie mam nic, tylko tutaj o, w tym miejscu. Po tej stronie nie mam, a po tej stronie mi coś wyskakuje. Nie wiem od czego. Czy to od telefonu, bo z tej strony telefon trzymam, nie mam pojęcia, no po prostu ciągle mam z tym problem, więc to na pewno mi się przyda. Nie będę na razie tego otwierać, ale widzę, że to jest w takim pojemniku jak na przykład woda utleniona, coś takiego. Produkt pełnowymiarowy. Z tych trzech produktów wszystkie były pełnowymiarowe ogólnie, także spoko. To też się przyda. Dobra, na zbliżeniu wygląda tak. Rękawica tak. To opakowanie jest śliczne. Bardzo ładnie to wygląda. A krem do stóp taki. Lecimy dalej i znowu mamy produkt pełnowymiarowy. Mamy tutaj kremowy róż do policzków od Bell. High Definition Photo Creamy Rouge. Tak wygląda, takie jest opakowanie. Ja mam kolor numer 2. Ale ładny. Ładny, bez drobinek, kompletny krem, bez żadnego połysku. No, powiem Wam, że prześliczny kolor. Naprawdę mi się podoba. Bardzo ładny kolor. I ja lubię takie, szczególnie na lato, na wiosnę, właśnie takie kremowe produkty do twarzy. Także super, na pewno mi się sprawdzi, na pewno będę używała. Na razie nie będę tutaj paluchów wsadzać, ale wiecie co, to jest kolor taki, kurczę, troszkę brzoskwiniowy, troszkę w róż może wpada, taki zgaszony róż z brzoskwinią, coś takiego, ale bardzo naturalny. Naprawdę bardzo ładny kolor, bardzo ładny. Cieszę się, że ta dwójka do mnie trafiła. Ciekawe, jakie inne kolory były, czy w ogóle były dostępne w pudełku. Więc tak, co my tu dalej mamy?
Lecimy kolejna rzecz. Produkt pełnowymiarowy znowu. Bielenda, maseczka. Czy jedna? Zaraz zobaczę. Mam jedną tutaj maseczkę. Wiecie co? Ostatnio w tamtym Shiny Boxie były maseczki z firmy AA i rzeczywiście je zużyłam. Naprawdę fajne były, dobrze mi się sprawdziły, także troszkę narzekałam na to, że one były takie tanie. I powiem Wam, że naprawdę były fajne. I użyłam jedną tą właśnie oczyszczającą taką i ona miała taki ciemny kolor na twarzy. Jak się ona użyła, to była ciemna właśnie twarz i wszystkich tutaj domowników straszyłam. <laughs> Więc, ale ogólnie też fajna była i powiem Wam, że ta nawilżająca też fajnie nawilżyła moją skórę. Także obie użyłam, zużyłam i sprawdziły mi się, nie powiem, że nie. To jest akurat Bielenda Professional Formuła. I tutaj mamy z jakimś biokwasem hialuronowym i koktajlem witamin A, E, B3, C oraz B5. Tutaj mamy dwie takie maseczki. Gdzie to jest opakowanie po prostu podwójne. Czemu nie? Masek zawsze nie za wiele, także i te też się przydadzą. Więc to mamy maseczkę, to jest produkt pełnowymiarowy. <laughs> Kolejna rzecz, mamy tutaj szampon do włosów Schauma z serii Nature Moments. Mi się trafił w kolorze zielonym do włosów zniszczonych. Idealnie wpasowali się we mnie, bo ja mam włosy zniszczone, więc zobaczymy. Może ja otworzę i powącham. Ładnie pachnie, inaczej niż mi się wydawało. Mi się wydawało, że to będzie pachniało takim, wiecie, trochę jak kostka do kibla, taka zielona, wiecie o co chodzi? Ale nie, bardzo ładny zapach. Ładny, taki trochę owocowy. Także też, no, szampon, nigdy za dużo szamponów, także też mi się przyda. I to jest jakaś właśnie nowa seria z Schaumy. Kolejna rzecz, mamy ze Schwarzkopfa. To jest chyba, tak mi się wydaje, że to jest próbka. Małe, małe opakowanie, nie pisze, że nie jest napisane, że tutaj jest, że to jest produkt pełnowymiarowy, tylko po prostu, że to jest nowość. To jest ze Schwarzkopfa suchy szampon Got to Be. Kurczę, nawet powiem Wam, że ostatnio nie używam suchych szamponów, ponieważ nawet nie mam suchego szamponu i nie kupuję na razie. Nie czułam takiej potrzeby, ale jakby coś, jakbym miała, to na pewno bym go używała. <laughs> Także przyda się, na pewno się przyda. Ciekawa jestem, jaki to będzie zapach. Na pewno jakiś owocowy, bo tutaj opakowanie na to wskazuje. Są tutaj owocki takie narysowane. Ach, to chyba jest nawet pełnowymiarowy produkt, chociaż to nie jest napisane, ale tu jest napisane, że idealny do torebki i do użycia w każdej chwili. Ma odświeżać włosy i unosić włosy od nasady. Daje im drugą świeżość na kolejne godziny. Także spoko. Też mi się przyda, bo tak jak mówię, nie mam ostatnio.
Nie kupowałam. I ostatni produkt, moi kochani, również pełnowymiarowy. I tutaj jest nawet podpisane hit. Więc, aha, prezent to był ten Delia Good to Food. Czyli to był prezent. A reszta to po prostu produkty takie normalne. A tutaj mam Lash Volution serum do rzęs, posłuchajcie, za 79 zł, więc spoko. Jeśli chodzi o ceny w ogóle tych kosmetyków, bo wam nie podaję, ta papka z Jadwigi kosztuje tutaj na tej kartce 30 zł. Ten Schwarzkopf Got to Be 18,99. Reszta to takie dosyć tanie produkty. Szampon 10 zł, ta Glow rękawiczka 14,90, Delia Good to Food krem do stóp 6,70, maseczki kosztują 4,93. Także tyle kosztują, a to jest najdroższy produkt, 79 zł aż kosztuje. Słuchajcie, ja nigdy nie używałam takich produktów. Poczekajcie, bo noga mi drętwieje. Nigdy nie używałam takich produktów właśnie do rzęs, ponieważ po pierwsze, moje rzęsy w miarę dobrze wyglądają, są w miarę długie, nie potrzebuję ich jakoś tam, nie wiadomo co robić z nimi. Rzadko nawet używam sztucznych rzęs, powiem Wam szczerze. I jeszcze jedna rzecz jest taka, że boję się tego składnika, który jest na jaskrę, wiecie o co chodzi. Nie chcę... Słuchajcie, wolałabym mieć, serio, <laughs> wolałabym mieć króciutkie rzęsy, niż używać jakiś składnik, który mógłby mi wpłynąć na mój wzrok, czyli pogorszyć mój wzrok, żebym miała jakieś problemy z oczami i tak dalej, no bez przesady, tak? Dbać o siebie to jest jedno, a robić coś takiego, żeby sobie może tu poprawić, ale tak na dłuższą metę możemy zaszkodzić, to naprawdę nie jest nic fajnego i ja nie popieram takich działań, więc jeśli on nie zawiera tego składnika na jaskrę, możliwe, że nie, bo wiecie co? Nie pamiętam dokładnie, jak ten składnik się nazywał, ale tutaj w składzie go nie ma, bo by mi się przypomniała ta nazwa, gdybym tutaj ją przeczytała. Więc możliwe, że on nie ma tego. Jeżeli nie ma, to na pewno będę używać i zrobię Wam i test na żywo, i recenzję, znaczy test może nie, bo to nie ma sensu, ale recenzję Wam zrobię na pewno przed i po. Zobaczymy, czy moje rzęsy będą w lepszym stanie, lepiej będą wyglądały, czy urosną. Więc taki produkt, myślę, że całkiem fajny i powiem Wam, że już ten sam jeden produkt przewyższa cenę całego pudełka, bo pudełko kosztuje 49 zł, jeżeli subskrypcję mamy taką odnawialną. Także spoko. Muszę Wam powiedzieć, że w tym miesiącu produkty są naprawdę ok.
Nie mam tutaj nic do zarzucenia. Najpierw chciałam się przyczepić do tego kremu do stóp, ponieważ w zeszłym pudełku był, ale to jest jako prezent, to nie doliczamy go po prostu. A reszta naprawdę całkiem fajna. Powiem Wam, że i ta papka mi się przyda, i ten suchy szampon mi się przyda, i róż też śliczny. Maseczka też, oczywiście ta rękawiczka na palec Glow też fajnie, będzie można wypróbować. Szampon jak zwykle, też bardzo się przyda, wiadomo, włosy się myje. <laughs> Dobrze, i to wszystko, moi kochani. Jeżeli kosmetyki z tego pudełka Wam się podobały, to dajcie kciuk w górę. Buziaki, pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!